I możemy stracić jakby wartościową osobę tylko dlatego, że nie dopilnowaliśmy strefy prywatnej pracownika. Bardzo istotne jest budowanie zaufania w pracy zdalnej.
Mhm.
Ktoś cały czas był na najwyższych obrotach, a teraz coś mu zjeżdża. I możesz nawet tego nie widzieć, ponieważ on, wiesz, nadal wykonuje wszystkie swoje zadania, ale za chwilę przestanie, tak? Więc już trzeba zacząć mu pomagać.
Uczelnia ASBiRO to jedyna uczelnia w Polsce, w której wykładowcami są tylko i wyłącznie przedsiębiorcy. Mamy tutaj studia licencjackie, kurs podstawowy i studia podyplomowe M B A, więc znajdziesz coś na pewno dla siebie. Tymczasem wróć do oglądania tego filmu.
Dzień dobry, ja nazywam się Wojciech Bizub i mam przyjemność gościć Artema Rusina. W tym odcinku porozmawiamy o tym, jak pracować, ale też jak zarządzać zdalnym zespołem, jak robić to w sposób efektywny. Artem jest człowiekiem, który łączy dwa światy. Mój gość jest zarówno, jak sam o sobie mówi, korpoludkiem, gdzie w sposób efektywny pracuje, sprzedaje w, na rynkach E M A, czyli to jest Europa, Środkowa Azja, Afryka oraz Middle East, czyli Bliski Wschód, Bliski Wschód.
Middle East. Bliski Wschód, tak.
Ale równocześnie jest też przedsiębiorcą, czyli w jego żyłach płyną dolary, co jakby bezpośrednio przekłada się na prowadzenie takiej firmy jak Biuro dla Misia, czyli adresy dla nowo powstających firm i też obsługa korespondencyjna. Więc przechodząc do tej części właściwej, to w ogóle jakbyś miał odpowiedzieć na takie ogólne pytanie, jak efektywnie pracować w zdalnym zespole, bo w takim pracujesz.
Hmm.
Twoje dobre praktyki. Słucham.
Wiesz co, po pierwsze, one będą różne w zależności od tego, co robimy, tak? Czyli e, jakiego...
Mówiliśmy o sprzedaży, to jest Twój obszar ekspertyzy.
E, tak, w sensie e, mówimy o poziomie jakby e, zawodowym, intelektualnym pracowników, tak? Czyli e, są pracownicy, których musimy pilnować, tak?
Dobrze.
I praca zdalna z takimi ludźmi jest bardzo trudna, ponieważ, nie wiem, powiedzmy taki przysłowiowy pracownik budowy, tak? Pracuje, kiedy szef widzi, kiedy szef nie widzi, nie pracuje, tak? Ja z racji tego, że planowałem swój biznes od razu jako biznes zdalny, no to pracuję z ludźmi, powiedzmy, klasa średnia plus, tak? Czyli te osoby, które są w stanie podjąć się jakiegoś zadania i to zadanie wykonywać. Teraz, jeśli chcemy upewnić się, że to działa efektywnie, to wszystkie osoby, które wykonują zadanie, muszą dokładnie wiedzieć, co mają zrobić. I to jest chyba największy problem e, później człowieka, który zleca zadania, ponieważ e, to, że ja wytłumaczę, jak to trzeba zrobić, to wcale nie oznacza, że druga osoba to zrozumiała. E, I czasami musimy pewne zadanie jakby powtórzyć albo rozłożyć na części pierwsze, żeby się upewnić, że zadania są zrozumiałe. Bo jak są zrozumiałe, wiadomo, jak znika nam prokrastynacja, czyli jeśli człowiek wie, co powinien robić, to jest w stanie wykonać te wszystkie czynności.
W momencie, jeśli nie wie, no to się gubi, no tak, zaczyna opóźniać dane zadanie i często nie będzie nawet wiedział, dlaczego tego nie robi. Więc musimy wtedy wychwycić, że coś jest nie halo. Tak?
Więc powiem, jak ja to zrozumiałem.
Mhm.
Widzę to tak, że pracujesz z ludźmi, którzy są inteligentni, którzy są odpowiedzialni i jednocześnie twoim najważniejszym atutem, twoją najważniejszą mocą, którą wykorzystujesz do tego, żeby pracować właśnie z takimi ludźmi, jest klarowne komunikowanie oczekiwań i klarowne komunikowanie celu tego zadania do wykonania.
Mhm. Mm, tak bym, tak.
Okej, no to jak to robić? Bo ja widzę, że faktycznie jest olbrzymi problem, żeby określić na początek, czego się samemu chce, a jeszcze to, jak już wiem, czego chcę, to żeby przekazać drugiej osobie, czego ja chcę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jakie są twoje super moce tutaj w tym zakresie?
Wiesz co, tutaj nie, nie trzeba supermocy. <laughs> Sprawa jest bardzo prosta.
O, to, to dobrze.
Mianowicie e, są zadania, które e, zaczynamy dopiero robić, czyli wdrażamy naszego danego pracownika w nowy obszar, którego on jeszcze nie dotykał. Jeśli wdrażamy takiego pracownika, musimy się upewnić, że e, kontaktujemy się z nim bardzo często, czyli e, czasami nawet codziennie, kilka razy dziennie, żeby upewnić się, co on robi, jak on robi, jakie są jego postępy. Z czasem, kiedy człowiek nabiera wprawy w rozwiązywaniu danego problemu, zmniejszamy częstotliwość kontaktu. I taka idealna, powiedzmy, w momencie częstotliwość kontaktu, kiedy uznajemy, że już to działa, człowiek jest wdrożony, to jest raz na dwa tygodnie. To jest raz na dwa tygodnie spotkanie takie, powiedzmy, wideo i chociażby raz na miesiąc spotkanie na żywo.
Mhm.
W sensie to jest, to jest taka drobna zmiana w kontekście tego, co się działo pięć lat temu. Pięć lat temu można było się spotykać na żywo dwa razy do roku i to było tak. Teraz bardzo często jesteśmy przytłoczeni dużą ilością informacji, tej informacji negatywnej i musimy oprócz tego, żeby pilnować, czy zadania są robione, czy człowiek odnajduje się w swoich zadaniach, musimy się upewnić, że jego poziom jakby psychicznego nastawienia jest wystarczająco dobry, tak? Czyli że on tam gdzieś się nie załamuje w międzyczasie.
Czyli czy kwestie takie prywatne nie przytłaczają jego psychiki na tyle, że będzie mniej efektywny w pracy?
Tak. Nawet tak, nie tylko czy mniej efektywny, ale w którymś momencie może po prostu się załamać i odejść. Nie? I możemy stracić jakby wartościową osobę tylko dlatego, że nie dopilnowaliśmy strefy prywatnej pracownika. To jest takie trochę, wiesz, powiedzmy, śliski temat, ponieważ musimy delikatnie wchodzić w obszary, które są pozapracowe. Tak?
Dobra, Artem, to teraz no. będzie trudne pytanie. Spoza karty menu. Są dwie szkoły zarządzania. Jedna szkoła mówi but na karku i tam wiesz, dociskamy codziennie i tak dalej, cele, targety, kary i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Te rzeczy. Druga strona mówi o turkusowej organizacji, w których każdy zna swoje miejsce.
Mhm.
Jak wygląda twoje podejście do tych szkół i gdzie ty się umieszczasz pracując z ludźmi?
Mhm. Wiesz co, tak nie do końca czuję turkus, w sensie uważam, że pomysł jest dobry, a i zupełnie nie czuję butu na karku, <laughs> tak bym powiedział.
Czy jednak but na karku? Okej.
Więc gdzieś pomiędzy, przy, przy czym bardziej w kierunku turkusowym. I tutaj Ponieważ też w korpo pracuję jako pracownik zdalny, tak? Czyli e, widzę na przykład, że dowolne blokowanie na przykład, nie wiem, Facebooków albo pilnowanie, czego robię na tym komputerze, tylko e, wprowadza dodatkowe koszty. Mianowicie muszę znaleźć, jak obejść tą blokadę, <laughs> bo czas na takiego Facebooka albo nie wiem, cokolwiek tam, ploteczki kropka p l, ja go po prostu jako pracownik i tak go znajdę. Więc e, musimy się upewnić, że pracownik, ci ludzie, z którymi współpracujemy, że e, oni są zachęcani do wykonywania swoich zadań. I tutaj właściwie dwie takie kluczowe metody. Jedna to jest spotkanie, e, zadania cykliczne, czyli mówimy, ok, nie wiem, na przykład u mnie w mojej pracy korporacyjnej mam zadanie cykliczne, co dwa tygodnie chwalę kogoś. Muszę przemyśleć, kogo w tym...
A przez pozostałe dni ganisz.
Znaczy, staram się jakby chwalić na bieżąco, ale mam problem z chwaleniem ludzi, jakby doceniam to, co robią, ale rzadko im to werbalizuję. Więc
Ja mam taką tapetę na komórce, doceń człowieka w zespole.
o, o, no właśnie, ja mam ustawione spotkanie półgodzinne, jakby taki bloker w kalendarzu co dwa tygodnie, co siadam i zastanawiam się, kogo powinienem docenić, w jaki sposób i tak dalej, żeby to jakby zaplanować, wypuścić tą spontaniczną reakcję, tak?
A jak nie ma kogo, to doceniasz sam siebie.
Jak nie ma kogo, po prostu uznaję za odhaczony, tak?
Okej.
Więc są zadania jakby cykliczne, które wkładamy w kalendarz i to trzeba wykonać co chwilę, czyli nie wiem, w Misiu na przykład to jest odbiór poczty, tak? Czyli zgłaszamy się do sortowni i tam w zależności później od tego, czy jest, są listy, czy nie ma, no to powinniśmy wykonać jakąś akcję. Ale stawić się na poczcie musimy, tak? To jest zadanie cykliczne. A drugie to są zadania triggerowane, czyli e, które e, robimy tylko wtedy, kiedy coś się wydarzy. Czyli zadzwonił telefon, odbieram, tak? Czyli nie, się, nie odbieram telefonu cały czas albo co, o, o trzynastej każdego dnia, tylko jak dzwoni, tak?
Tylko jak dzwoni.
I jeśli coś ode mnie chcą, no to wtedy... E, więc uzmysłowienie jakby tych zadań i wytłumaczenie, że w naszej kulturze, kulturze firmy te zadania mają najwyższy priorytet, a te są mniej istotne, załatwia dużo jakby problemów dla osoby, ponieważ każdy ma, może mieć gorszy dzień i wtedy fajnie byłoby, żeby umiał sam spriorytetyzować swoje zadania i te krytyczne wykonał, a te mniej krytyczne zostawiał na następny dzień na przykład. Jeśli to są, nie wiem, zadania cykliczne na przykład, a jeśli triggery, to żeby był w stanie sobie ustawić trigger na następny dzień, żeby to wykonać. Tak.
Mówisz o zadaniach cyklicznych, mówisz o zadaniach triggerowanych. Jakie są według Ciebie inne zasady, które stosujesz, przestrzegasz, a które są ważne w pracy zdalnej?
Mhm. Wiesz co, wydaje mi się, że bardzo istotne jest budowanie zaufania w pracy zdalnej, czyli w momencie, kiedy
Mhm. Włączanie kamerki na spotkaniach.
na przykład, znaczy to jest, to jest bardzo przydatne, przy czym trzeba zastanowić się, jakie to jest spotkanie.
Okej.
Ponieważ jeśli chcemy zbudować zaufanie, to muszę się upewnić, że po pierwsze mam normalne tło, tak, nikt tam nie biega, muszę być właśnie jakoś ubrany, ogolony, nie, nie wiem i tak dalej.
Tylko tło, cała reszta może być brudna.
Więc muszę do tego ekstra się, dodatkowo się przygotować, tak? Więc pewne, gdzie już mamy zbudowane jakąś relację i tak dalej, możemy sobie te fragmenty odpuścić, tak? To jest I wtedy może nie warto włączyć kamerki, a może chcemy pokazać, że my jesteśmy na luzie, wiesz, i właściwie dzisiaj jesteśmy, dzisiaj mam zły dzień, tak? Ponieważ też jako szef musisz, musisz mieć złe dni, w sensie, bo masz, tak? I e, musisz umieć je zakomunikować swojemu zespołowi, bo jeśli ty nie komunikujesz swojemu zespołowi, że ty możesz mieć złe dni, to oni nie mają prawa zakomunikować tobie, że oni mają swoje złe dni, tak? I ty musisz to zgadywać. Tak? Więc e, kamerka, e, istotna na przykład, jeśli ja przekazuję komuś, e, to bardzo ważne jest e, nie patrzenie się na ludzi, tylko patrzenie się w kamerę, nie? W trakcie, kiedy przekazujemy informacje. E, ułożenie takich spot- e, do, dodanie takich spotkań e, o niczym, czyli jak się czujesz, tak? E, w korpo ma, ma bardzo fajnie to załatwione, co piątek... Spo...
Dużo spotkań o niczym.
Słucham?
Dużo spotkań o niczym.
Spotkanie o niczym? Dużo może nie, raz na jakiś czas.
No, no. Okej.
E, takie spotkanie o niczym, czyli e, właśnie co się dzieje, okej, fajnie, czy wszystko w porządku, aha, takie nie mające, e, fajnie, nie powinniśmy je tworzyć jakby o niczym, tak, no bo ludzie się zdziwią, tak? Powinniśmy dawać jakiś cel, ale naszym celem nie jest jakby załatwienie tego celu, to jest drugorzędne. Głównym celem nam wybadanie drugiej os- pozostałych osób, czy one są w dobrej kondycji psychicznej i tak dalej, czy rozwi- jakby w dobrym kierunku idą. I w korpo na przykład super to jest rozwiązane. Co piątek dostajemy taki kwestionariusz, czy w tym tygodniu czujesz, że dostarczasz super wartość od jednego do pięciu, czy w tym tygodniu czujesz, że wykorzystujesz swoje umiejętności od jednego do pięciu? Wbrew pozorom to są mega głębokie pytania, ponieważ później co Ci się bardzo podobało w tym, w tym tygodniu i co, czego nie lubiłeś w tym tygodniu?
Tak.
Takie dwa otwarte pytania, dwa zamknięte. No. I później możesz to rozbudowywać o dodatkowe komentarze, coś tam. I nawyk wyrobienia, na przykład nie udało mi się tego zrobić w Misiu, wyrobienia takiego nawyku, wypełniania tego co tydzień. Bo na bazie tego jesteś w stanie bardzo ładnie widzieć, że na przykład ktoś cały czas był na najwyższych obrotach, a teraz coś mu zjeżdża. I możesz nawet tego nie widzieć, ponieważ on, wiesz, nadal wykonuje wszystkie swoje zadania, ale za chwilę przestanie, tak? Więc już trzeba zacząć mu pomagać, już trzeba, wiesz, zorientować się, co jest nie tak i spróbować, może potrzebuje urlop, może, wiesz, potrzebuje, nie wiem, jakiejś innej pomocy, albo po prostu porozmawiać, bo, wiesz, życie się rozjechało, nie?
Ta ankieta od jeden do pięciu jest jednym z narzędzi diagnostycznych, żeby sprawdzić, co się dzieje.
Mhm. Mhm. Mhm.
A drugim takim narzędziem, które ja znam, a niektóre firmy wprowadziły w trakcie tego lockdownu, to były codzienne odprawy, tak zwane stand-up meeting, czy kick-off, czy na dany dzień.
Mhm. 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 Tak.
I teraz jak ty na to patrzysz? Czy warto sobie takie odprawy codziennie robić? Czy to jest tylko dla początkujących pracowników, tak jak wspomniałeś? Czy może to jest po prostu dobra rutyna, której warto się trzymać?
Mhm.
W pracy stacjonarnej często takie codzienne odprawy występują.
Wiesz co, wydaje mi się, że to jest dobre wtedy, kiedy chcemy nadawać cały czas kierunek. Czyli jeśli na przykład, i mam na, w kilku projektach takie codzienne odprawy, piętnastominutóweczki, gdzie robimy agile'owe, czyli nasz kierunek może się zmieniać. Jeśli robimy standardowe zadanie, to wystarczy raz na jakiś czas sprawdzać, czy my po prostu dobrze to robimy, czyli nie musimy, wiesz, przeskakiwać z takimi odprawami co chwilę.
Okej, czyli odprawy to nie jest coś, co musi być zawsze, można do tego podejść agile'owo.
Tak.
Dajcie znać, drodzy widzowie, w jaki sposób wy radzicie sobie z tymi spotkaniami, jakie rodzaje spotkań odbywają się w waszych firmach i na ile oceniacie, czy są efektywne. Tym samym, Artem, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że wyciągnęliście z niej mnóstwo wniosków.
Polecam się.
Zachęcam do dawania łapek w górę, subskrybowania i oglądania kolejnych odcinków ASBiRO.